Właśnie dostaliśmy wypłatę i jak co miesiąc razem z moim chłopakiem płaciliśmy po 2000 na nasze wspólne konto. Mimo iż on zarabia prawie dwa razy więcej ode mnie, to nadal dzielimy się wszystkim po równo, bo tak jest sprawiedliwie, prawda? To daje nam 4000 zł na cały miesiąc, więc siadamy do naszego miesięcznego budżetowania. Zaczynamy od najważniejszego kredytu. Nasza hipoteka kosztuje nas razem 1900 zł. Wiem, że dla wielu to absurd, ale wolimy raty niż wynajem. Przynajmniej mamy coś swojego. Potem opłaty stałe. YouTube Premium 15,90, Netflix 10,90, internet, prąd i woda. Razem tą kategorię zamykamy w 1003 zł. Tak płacimy za wszystkie platformy, bo lubimy mieć wybór, a nie ściągać wszystko jak z torrentów w 2007 roku. Czas na oszczędności. 20 zł na czarną godzinę, bo przecież 20 to już coś, nie? 25 zł na weekend w Gdańsku, bo zasłużyliśmy. Później przechodzimy do wydatków codziennych. 300 zł na wyrównanie za prąd, 50 zł na święta i 400 zł na nową torebkę, bo priorytety są priorytetami. Gdy budżet jest gotowy, wpisuję każdą transakcję, a aplikacja sama wszystko liczy. Zero stresu, pełna kontrola. Jeśli chcesz w końcu ogarnąć swoje finanse, napisz w komentarzu budżet, a podeślę Ci link do mojego szablonu.